Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Jesteśmy na lekcji matematyki. Kolejna lekcja, która rozpoczyna się od planu. Rozmawialiśmy już sobie nieraz o planie i mówiliśmy, że to jest bardzo ważna umiejętność umieć odczytywać informacje z planów i map. Dzisiaj kolejne nasze ćwiczenia. Na początek chciałabym, żebyśmy przyjrzeli się, co mamy zaznaczone na planie. Mamy zaznaczone na planie dom Ani, dom Zosi, mamy również takie wspaniałe miejsce, czyli basen, mamy dom Marka i mamy kino, które nazywa się Bajka. Zwróćcie również uwagę, jak biegnie droga. Droga to ta linia kropkowana, czyli od domu Ani do domu Zosi musimy iść dokładnie tą drogą. Z domu Zosi na basen pokonamy taką drogę, z basenu do domu Marka taką drogę, a z domu Marka do kina już tylko niedaleko, kilka kroków, jesteśmy, idziemy tą drogą. Kochani, wiemy już, jak biegnie droga i teraz, moi drodzy, musimy uzupełnić odpowiedzi do pytań. Mamy pytanie pierwsze. Uwaga, kto ma najbliżej do basenu? Wiemy już, gdzie mieszkają dzieci, gdzie znajduje się basen na planie oraz gdzie znajduje się kino. I teraz będziemy musieli uzupełnić sobie odpowiedzi na nasze pytania. A więc rozpoczynamy. Kto ma najbliżej do basenu? Pytanie pierwsze. Spróbujmy na to pytanie odpowiedzieć. Tu jest basen. I teraz tak. Czy to będzie Ania? No raczej nie. Czy to będzie Zosia, czy może Marek? Przeczytajmy. Ania do basenu, żeby dojść, musi przejść koło domu Zosi. Ma do pokonania cztery kilometry i dopiero znajduje się obok domu Zosi. Potem razem z Zosią przechodzi jeszcze kilometr i jest na basenie. Marek natomiast musi przejść trzy kilometry, żeby znaleźć się na basenie. Zosia mieszka jeden kilometr od basenu. W takim razie odpowiedź jest jasna. Najbliżej do basenu ma Zosia. My wpisujemy tylko imiona dzieci, a więc Zosia wielką literą oczywiście. Zosia ma najbliżej. A teraz sprawdźmy, kto z kolei najbliżej ma do kina. Ktoś powie Ania. Może i tak, ale Ania nie może iść tą drogą. Ania, żeby dojść do kina, musi iść kropkowaną drogą, taką jaką prowadzi nas droga na planie. A więc to jest bardzo daleko do kina. Kto ma najbliżej do kina? Najbliżej do kina ma Marek, bo ta droga jego do kina to tylko dwa kilometry. A więc wpisujemy imię chłopca Marek.
Wiemy już, kto ma najbliżej do kina, kto ma najbliżej na basen. Teraz będziemy obliczać odległości już z jednego punktu do drugiego. Uwaga, uwaga, zaczynamy. Kolejne zadanie wykonujemy. Jaka jest odległość od domu Ani do basenu? Będziemy teraz sobie obliczać. Popatrzcie na ilustrację i zastanówcie się, jakie to będą odległości. Co musimy zrobić, żeby dowiedzieć się, ile musi kilometrów przejść Ania, żeby dojść na basen. Myśmy już to ćwiczenie troszeczkę zrobili przed momentem. Żeby dojść na basen, Ania musi przejść cztery kilometry i dopiero wtedy znajduje się obok domu Zosi. I potem razem z Zosią nawet może przejść jeszcze jeden kilometr i jest na basenie. Czyli żeby dowiedzieć się, jaka jest łączna długość jej trasy, żeby przejść na basen, musimy te odległości do siebie dodać. Zatem obliczamy cztery kilometry, do tego dodajemy jeden kilometr i obliczamy wynik końcowy, to jest pięć kilometrów. Czyli wiemy, że odległość od domu Ani do basenu wynosi pięć kilometrów. Wpisujemy wynik do odpowiedzi. pięć kilometrów. Kolejne pytanie. Jaka jest odległość od domu Zosi do domu Marka? Uwaga, żeby Zosia mogła odwiedzić Marka, musi przejść koło basenu, a to jest jeden kilometr, a potem idąc drogą w kierunku Marka musi pokonać jeszcze trzy kilometry, żeby dojść do jego domu. Zatem musi pokonać trasę jednego kilometra i jeszcze trzech kilometrów, czyli musimy te dwie liczby do siebie dodać, a więc jeden kilometr dodajemy do tego trzy kilometry. I dowiadujemy się, że Zosia musi pokonać trasę czterech kilometrów. I mamy odpowiedź. Odległość od domu Zosi do domu Marka wynosi cztery kilometry. No właśnie, wiemy już, jakie są odległości z poszczególnych punktów. Jaka jest odległość od domu Ani do kina? Kolejne pytanie. Mamy dom Ani i na końcu mamy kino. Ania musi przejść obok domu wszystkich kolegów, a właściwie kolegi i koleżanki. Czyli Ania musi przejść koło domu Zosi, koło basenu, koło domu Marka i dopiero znajdzie się w kinie. A więc jaka jest trasa, którą musi dziewczynka pokonać, żeby iść do kina? Musi przejść cztery kilometry, żeby dopiero znaleźć się obok domu Zosi. Do tego dodajemy jeden kilometr, który przejdzie, żeby znaleźć się koło basenu. Dalej dodajemy trzy kilometry, które musi przebyć, żeby znaleźć się obok domu Marka. I do tego jeszcze dodajemy kilometry, które musi przejść z domu Marka do kina, a to są dwa kilometry.
I dowiadujemy się, że Ania musi przejść cztery dodać jeden to pięć, dodać trzy to osiem, dodać dwa to dziesięć. Czyli Ania musi przejść dziesięć kilometrów. Zapisujemy odpowiedź. Odległość od domu Ani do kina wynosi dziesięć kilometrów. No ja myślę, że jeżeli Ania pójdzie z kolegą i koleżanką, to ta trasa minie jej bardzo szybko. Ale jeżeli miałaby sama taką trasę przejść, to chyba lepiej byłoby pojechać na rowerze. A więc na pewno nie jest to taka krótka trasa, żeby dotrzeć do kina. Kochani, wykonaliśmy zadania, a teraz, moi drodzy, zapraszam Was do pracy samodzielnej. Praca samodzielna polega na tym, że trzeba przyjrzeć się ilustracji. Chciałabym, żebyście bardzo uważnie przyjrzeli się naszej ilustracji, a ja Wam wyjaśnię, na czym polega zadanie. Wykonaj obliczenia w zeszycie, pokoloruj rysunek według podanego kodu. Kochani, to jest nasz kod. Musicie obliczyć wszystkie działania znajdujące się na ilustracji, wszystkie obrazki, wszystkie części naszego obrazka. Jeżeli wyjdzie wynik z odejmowania lub z dodawania osiem, część, fragment obrazka kolorujecie na zielono. Poszukajmy, może uda nam się znaleźć taki obrazek, taki fragment obrazka, na którym będzie osiem. Poszukajmy, czy mamy coś takiego, gdzie będzie wynik osiem. Szukamy, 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 czy coś takiego uda nam się znaleźć. Tak, uda nam się znaleźć. Zobaczcie, tutaj mamy fragment obrazka, pięć dodać trzy to jest osiem, czyli ten malutki fragment kolorujemy na zielono. Jeżeli wyjdzie wynik dziesięć, jak chociażby ten fragment tortu, dwadzieścia odjąć dziesięć to dziesięć, ta warstwa będzie w kolorze niebieskim. Jeśli wynik wyjdzie piętnaście, widzimy fragment obrazka dziesięć dodać pięć to jest piętnaście, będzie ten fragment na żółto. Jeżeli wynik wyjdzie dwadzieścia, na przykład sweterek dziewczynki dziesięć dodać dziesięć, to będzie ten sweterek w kolorze czerwonym. No i ostatnie, jeżeli wynik wyjdzie trzynaście, to na brązowo, a mamy gdzieś trzynaście? Mamy włosy chłopca trzynaście odjąć zero to trzynaście. Kochani, wiecie już, jak pokolorować obrazek, wiecie już, jak wykonać to zadanie. To teraz zostawiam Wam już yy, czas i zostawiam Was z tym zadaniem do wykonania. Życzę Wam powodzenia. Dzisiejsza lekcja znowu króciutka, ale mam nadzieję, że teraz zabierzecie się za solidne obliczenia. Życzę Wam powodzenia, żebyście nie popełnili żadnego błędu. Trzymam kciuki i do spotkania na kolejnej lekcji. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Pa!